Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Jako ten przekaźnik między zawodnikiem a kibicem chciałbym tylko przypomnieć, że my się nauczyliśmy, że w Kamila Stocha nie należy wątpić i tej wiary się utrzymujemy. Jest jak jest, czy jest coś, co nie daje ci spać po nocy, nad czym szczególnie się zastanawiasz teraz?
<laughs> No przede wszystkim nie daje mi spać moja aktualna dyspozycja, prawda? No, nie po to harowałem przez tyle czasu i tak ciężko, żeby teraz po prostu nie kwalifikować się do zawodów. No i poza tym no, nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Nie wiem nawet jak to wytłumaczyć. Sobie nie potrafię tego wytłumaczyć, nie potrafię znaleźć przyczyny, no a tym bardziej nie potrafię o tym mówić.
Tym razem przekonanie było, to słyszałem w innych rozmowach, natomiast to trochę jak na drodze, że jak z przekonaniem skręcisz w złą stronę, to ślepa ulica i nic z tego nie ma?
No dzisiaj było tak zdecydowanie, bo wydawało nam się, że znaleźliśmy problem, przyczynę. Ja poszedłem w to po prostu w ciemno. No złapałem się po prostu jak tonący kija. Uwierzyłem w to i wierzyłem bardzo i dalej wierzę. Natomiast no dzisiaj okej, no poprawiłem jedną rzecz, natomiast posypały się inne rzeczy. Za dużo przy tym wszystkim było kontroli, chęci po prostu, żeby to wszystko złapać. No i przestały funkcjonować nogi wtedy. Z tego rozbiegu przy tym poziomie bez nóg nie da się po prostu skakać.
To jest tak, że w tej chwili ufasz najbardziej sobie, czy sztabowi, czy prawda pośrodku leży?
Nie ufam sztabowi. <laughs> Powiedziałem, nie ufam. <laughs> Ufam sztabowi w pełni. To są ludzie, którzy no, do tej pory nigdy mnie nie zawiedli. No i jeszcze 2 tygodnie temu wszystko było dobrze. Bo mówiłem, że nie cieszyłem się z tam 8., 6. miejsca. Mówiłem, że niewiele mi brakuje do tego, żeby było lepiej, a tu nagle po prostu się wszystko posypało, nie kwalifikuję się do zawodów i teraz nie wiem, co jest po prostu, jak ma być lepiej. No i dla mnie to jest po prostu sytuacja no, beznadziejna, totalnie dramatyczna i póki co no, najpierw musimy to sobie spokojnie przegadać z trenerami, co zrobić dalej, jaki teraz plan zastosować.
No i ja się muszę w tym wszystkim odnaleźć. To jest pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, a to będzie najtrudniejsze.
Bo to też nie jest tak, że ty bezczynnie siedzisz i tylko myślicie, myślicie i myślicie, co zrobić. Tutaj pewnie kroki są cały czas jakieś czynione.
No wczoraj, kiedy inni mogli odpocząć, bo mieli ku temu okazję, no ja cały dzień po prostu spędziłem nad próbowaniem różnych wariantów najazdu, odbicia. Do tego jeszcze pracowaliśmy z fizjoterapeutą przez kilka godzin. No i wydawało się, że problem no nie tyle został rozwiązany, o ile znaleźliśmy po prostu, nie wiem, jakiś punkt zaczepienia, od którego mogę po prostu ruszyć. No teraz wiemy, że być może to jest dobry kierunek, natomiast no dzisiaj to nie działa. Nie działa po prostu w sytuacji zawodów. No i tak.
Ostatnie pytanie z mojej strony. Rozmawiamy już wieczorem, troszkę minęło od pobytu na skoczni. Mieliście jeszcze trening. To była kontynuacja tego samego, czy już szukanie czegoś innego?
Nie, to była kontynuacja tego samego.